Masz.
A nie psikaj mi prosto w mordę.
A to? To jest gaz <laughs> pieprzowy.
Nie psikaj mi prosto w mordę.
<laughs> Dobra. Psikam tu, a ty tu wejdziesz, okej?
No spoko.
3, 4. Czekaj, bo to kurwa...
<laughs> No i nie umiesz.
Ty, to jest jakieś
A, no.
zakleszczone.
No to
Czekaj. Ale pierdol dostał jeszcze na centrum, co człowieku. Ty, no nie działa. Autentycznie. A ta, bo to tak. Czekaj.
No.
<laughs>
Po oczach mi zajebałeś.
Tak.
Jak to boli, kurwa.
O Jezu. <laughs> Ale to głupie było. Kurwa. Tak głupszy pomysł, na jaki kurwa kiedykolwiek wpadłem.
Chuj, prowadź mnie. No, ni chuja, nic nie widzę.
Czekaj, czekaj, stój. Otwórz oczy.
Nie ma takiej opcji.
Chryste Panie.
O! No bez kitu, nic nie widzę. Nic nie widzę, kurwa.
To jest samochód, chodź. Trzy, trzy. Jak się czujesz, Tomku?
Zajebiście.
Podejrzewam, że do dupy. A wiesz, wiesz, co jest w tym najlepsze?
Ała.
Że to był kurwa twój pomysł. O Jezu.
Ja wydycham nawet, kurwa, ten... Kurwa, ja czuję w mordzie ten pieprz. Ja... Ale tu na kurwa.
O Jezu.
Ej, nie, nie otworzę oczu, kurwa. Prowadź mnie, kurwa, na razie.
Chcesz to jutro obejrzeć?
Tak. Oczywiście.
Oj. Przepraszam, cię, że to zrobiłem.
Aaaa! Jak to boli! Nie, no nie otworzę oczu, kurwa mać.
Co za kurwa debil. Ej, Tomku. Twoje prawo. Zejdź na twoje prawo, bo idzie samochód. Słyszysz? Na twoje prawo. Teraz do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
No wiem.
Tak? I chodź. Chodź. <laughs>
O kurwa mać. To jest najgorsze, co w życiu dostałem, kurwa, na ryj, no.
Już wolałbym w pierdol, wiesz?
Masz chusteczkę jakąś?
Ty, no nie mam.
Daj mi jakąś liścia, kurwa. Znajdź mi, nie, naprawdę, kurwa.
A co się dzieje?
Smarkać mi się. Ja pierdolę. Jeszcze fajnie, jak będę na to uczulony, kurwa, i tak mi, kurwa, jutro. Ej, nie otworzę jeszcze oczu. Ni chuja. Wiem, że to jest zły pomysł. Wiem, że leżysz, kurwa, słyszę to. Kurwa, i mnie muszki oblatują. O, ja pierdolę, ty leżysz. Ej, nie otworzę oczu, ja pierdolę. O! Aaaa! Nagrałeś to?
Co?
Nagrałeś to.
<laughs> Cały czas to nagrywam. Ale śmiejesz się.
Teraz jest zabawne. Jak ja to jutro zobaczę, kurwa. Jezus Maria, jak to boli.
Jezus Maria, jak to boli.
Nie polecam.
Wow! O, ale mnie boli wszystko od śmiania się.
To daj, kurwa, tego pieprz.
<laughs> Nie, ja już nie chcę. A kto cię kurwa do domu odprowadzi? A kto odprowadzi mnie?